Tak, słucham?
Dzień dobry, mówi Marcin Hartman. Czy ja z panem Przemysławem rozmawiam?
Tak, dzień dobry.
Kłaniam się. Czy to jest najgorszy moment na rozmowę w ciągu dzisiejszego dnia?
Ach, dlaczego pan tak zakłada?
Nie no, po prostu chcę się upewnić, bo informował mnie o tym, podając pański numer telefonu, że być może będzie chciał pan porozmawiać, ale to jest trochę telefon sprzedażowy, więc może woli się pan od razu rozłączyć albo dać mi 30 sekund, żebym powiedział, o co chodzi.
No to proszę, proszę.
Super, dziękuję.
Got the feeling in your bones, make you feel right at home. Honey does it, does it well. Keep me dancing till I'm dead. 'Cause I could run a mile like this. Head on.